Ręce.
Myję ręce.
Kompulsywnie myję ręce.
Kompulsywnie myję ręce ilekroć.
Kompulsywnie myję ręce, ilekroć sobie przypomnę.
Kompulsywnie myję ręce, ilekroć sobie przypomnę, że...
Kompulsywnie myję ręce, ilekroć sobie przypomnę, że cię dotykałem.
Kochać to być w szczególny sposób zdanym na mój osobliwy panie. Już raz do pana pisałam, lata temu, wciskając panu prawo do mnie, prawo jazdy. Pan wtedy nie wziął tego papieru, odrzucił go pan, zanim jeszcze wysechł tusz stempla. I powiedział pan, że już umie jeździć i że grożące panu postępowanie dochodzeniowe za punkty karne? Nieważne. Pan i tak zawsze się wywinie. Nie przerażałoby pana, gdyby wcielona instancja stanęła przed panem i przejęła. Nie. Nie przejęła. Raczej zażądała. Instancja żądałaby pana żądzy. Nie przejmuje się pan, że kiedyś trzeba będzie okazać ten papier, który wydaje się panu tak zbędny? Powiedział pan, instancja nie jest dla pana instancją, ponieważ nie posiada wystarczających fundamentów. Sądzę, że i tym razem go pan nie weźmie, tej swojej przepustki, znaczy prawa jazdy. I dlatego nie ma pan się czym wykazać. Klient potrzebuje trzech dziewczyn do przytulania i rżnięcia w tyłek. Trzeba to za każdym razem powtórzyć. Rżnięcie w tyłek jest za dopłatą. Na niej bez dopłaty. Za nią za dopłatą. Z tyłkiem kosztuje ekstra. Nie jesteśmy z konfekcji. Jesteśmy od zamówień specjalnych. To się u nas rozumie samo przez się, a reszta idzie do utylizacji. Jeśli dziewczyny nie umieją się zachować, zostaną wzięte. Jeśli nie będą zrobione i umalowane top fit, i tak zostaną wzięte. W każdym bądź razie na pewno zostaną wzięte. A jeśli im się coś stanie, już nigdy nie będą do wzięcia.
Myślę, że jest jeszcze sporo do zrobienia.
Doskonałe jest wykończenie tylko w usta.
Wykończenie w usta to chyba robią wszystkie, nie?
Wieczne wykończenie tylko w raju.
W usta. Możliwe jak najdłuższe wykończenie, ale nie wieczne.
Ale rżnięcie w tyłek jest za dopłatą.
A stosunki oralne bez gumy?
Za dopłatą, tak.
Okej.
Nie, przepraszam. To jest standard, to jest wliczone.
A poza tym wszystko wchodzi w zakres, poza tym wchodzi jeszcze więcej.
Co wchodzi?
Jak już raz wejdzie, wszystko wchodzi.
Tak, to są dziewczyny pierwsza klasa. Panie i panowie, ladies and gentlemen, prima sorta the first class. Ona jest super komunikatywna, super, super. Ona ma, z nią można tak naprawdę iść na całość. Tyle powiem, jak się chemia zgadza tam. Naprawdę słodka mała suczka. I ona nadstawi też pupę, no nie, no nie. Tak lekko, nie ostro, ale lekko tak. Potrafi też być dominująca, lekko dominująca. Nie ostro dominująca, lekko dominująca, o, lekko do średnio dominująca. Nie tylko, lecz także i absolutnie otwarta w kwestii nadstawiania pupy. Absolutnie otwarta. Otwarta! Haha! Ona jest 19-letnią dziewicą na 100%, na 100%. Jest jak puzzle, do których nie ma obrazka. Może nie jest zbyt inteligentna, ale jeśli się ma ochotę na rosyjskie kobiety, to ona jest idealna, dumna, że hej! I dobrze wygląda. <laughs> Panie, panowie, prosto z Austrii! Z tą Wiedenką to trzeba od razu dodać, że ma jakieś 6 czy 7 kilo za dużo, a za mało gdzie indziej. Wymiary po prostu muszą się zgadzać, ale nie bierze dopłaty za całowanie po francusku bez. Wszystko u niej, wszystko jest wyliczone.
Adwokaci rżną, prokuratorzy rżną. I mam ich teraz wszystkich po swojej stronie. Zapraszamy na Recykling!